W dzisiejszym filmie przez 7 dni Burżua wykonywał zadania z opowieści zimowej na serwerze Majestic RP, a to, co udało mu się osiągnąć.
Pamiętajcie, korzystając z mojego burżuazyjnego kodu, wpisując go na czacie gry lub rejestrując się z linku w opisie, zdobywacie pieniądze oraz konto premium na start. Z Eleven Labs wygenerujesz każdy głos.
Cześć, jestem Cristiano Ronaldo.
To ja, Geralt z Rivii.
Dubbinguj swoje filmy jak Mr. Beast.
Korzystaj z darmowych głosów lub kup premium i twórz własne. Zarejestruj się z mojego linka. Event zimowy to za każdym razem szansa na zdobycie bonusowego doświadczenia do przepustki sezonowej, wirtualnej waluty i dobrą zabawę. Choć te ostatnie chce nam zniszczyć Grinch. W tym roku mamy 7 etapów z różnymi zadaniami. Do zebrania mamy 12 fragmentów listu, a dodatkowo możemy odkrywać zaspy śniegu i zbierać punkty z chmur. A wszystko w klimacie świąt przez 14 dni. W pierwszym i drugim dniu, bo zadania otrzymujemy co 2 dni, nie musimy specjalnie jechać do North Yankton, a wystarczy pojechać na Maze Bank Arena, gdzie w 4 trybach do zdobycia czeka na nas 1600 expa i 800 za każdym kolejnym razem co 6 godzin. Już wtedy możecie zdobyć 3200 expa, jeśli oczywiście siedzicie cały dzień w ciepłym domu. Mi udało się zdobyć 1600. W tym dniu macie też szansę zdobyć pierwsze fragmenty listu, za które łącznie otrzymacie 1000 MCków. Dostałem od kolegi mapkę potencjalnych miejsc na Cayo Perico, gdzie mogą znajdować się fragmenty, ale nie muszą. Pamiętajcie jednak, wybierając helikopter możecie trafić na błąd i wpaść do innego wymiaru, co jednak pozwoliło mi nagrać dla was te przebitki. I nie trafiając na bojówkarzy, co chcą cię VDM-ować. Najbezpieczniej będzie udać się tam samolotem z lotniska w Los Santos. Na trzeci dzień otrzymujemy nowe zadanie, które wykonujemy przez 2 dni. W tym wypadku jest to misja o nazwie Ciepłe Miejsce, czyli odholowywanie aut i za to otrzymujemy 2000 doświadczenia za pierwszym razem i 1000 punktów za każdym kolejnym. To właśnie wtedy zdobyłem pierwszy fragment listu, zdobył go też mój kolega i próbowałem znaleźć chmurę z doświadczeniem przez blisko jedną godzinę, ale się nie udało. W czwartym dniu postarałem się wykonać 2 zadania po 2-3 razy każde, tak żeby zdobyć jak najwięcej doświadczenia. Udało mi się 3 razy powtórzyć arenkę i 2 razy odholować auta. W piątym dniu doszło nam trzecie zadanie, koniec z emocjami, polegające na szukaniu i pocieszaniu elfów, za które otrzymujemy 1200 expa za pierwszym razem i kolejno 600 za następne. Ostatecznie udało mi się wykonać 2 razy każde zadanie. Szósty dzień wyglądał tak samo jak piąty, z tą różnicą, że było do zdobycia o 600 doświadczenia mniej niż piątego dnia. W ostatnim dniu doszło nowe zadanie o nazwie Mayhem. Niestety się zbugowało i z rana nie mogłem w ogóle wykonać zadania, a potem był problem z odebraniem punktów. Ostatecznie wykonałem je dwa razy, pozostałe zadania wykonałem trzykrotnie z wyjątkiem areny. W ósmym dniu przygotowałem dla Was podsumowanie, ile punktów zdobyłem każdego dnia, ile mogłem ich zdobyć, robiąc zadania 3 razy dziennie przez 7 dni. Co dało mi pierwszego dnia 1600 expa, drugiego dnia 1600, trzeciego dnia 4600, czwartego 4400, piątego 5400 expa, szóstego 4800 i siódmego 7200 expa. Łącznie zdobyłem 29 600 expa, czyli jakoś dwa levele, a w 7 dni mogłem zdobyć 40 800 doświadczenia. Potencjalnie przez 14 dni eventu zimowego, mając od 73 do 85 poziomu, zakładając, że musimy zdobywać od 15 do 18 tysięcy punktów, jesteśmy w stanie uzyskać dodatkowo od 5 do 7 poziomów, robiąc każde zadanie 3 razy dziennie. Krótko mówiąc, żeby zdobyć więcej niż 40 800 expa, trzeba by było wchodzić na serwer co 6 godzin, spać maksymalnie 6 godzin, zadania robić 4 razy na dobę i nie mieć życia poza grą. Tak wyglądał skrót z mojej rozgrywki. Strzelają się jak zwykle standard. Wyrzuciło mnie z serwera i akurat tutaj Helka wylądowała. Hit. Aha, kpina, dobra, 4, 8 minut aż ty. Dobra, omisy chłopcze. Zajebiście o to chodzi. Co to się wydarzyło? Co jest grane? Nie żartuj, że tu gracze jeszcze będą, powiedzcie mi. Jak ja tu się znalazłem, się pytam. Super, doleciałem na Cayo Perico, czyli tam nie można lecieć. O panie, dlaczego ty mnie, a ja ciebie nie? Co to ma być? Jak? Aha. Okej. Jakim cudem on przeżył to? Niech ktoś mi powie, jak on to przeżył. Nie. Przez ogień zginąłem. Aha, okej. To jest ciekawe, powiem wam szczerze.
Co to jest?
A dzisiaj mamy same problemy, bo jak się okazało, miałem wyciszony mikrofon. Teraz robimy ciepłe miejsce aż za 2000 expa. Początkowy poziom to był 73. No i naszym zadaniem jest przetransportować to auto właśnie w te miejsce docelowe, tylko się nie zablokować. To jest najważniejszy cel. Nie wjechać w taką zaspę, żeby nie móc się odblokować. I dostajemy nasze 2000 expa, proszę państwa, elegancko. Odbieramy nasze wymarzone 2000 expa co 6 godzin, czyli wychodzi tak samo. I teraz expa mamy 1000, czyli o połowę mniej. To i tak jest w porządeczku. Na Cayo Perico mamy pierwszy list, proszę państwa. Mamy elegancko liścik, czyli może być wszędzie tak naprawdę ten list. Mamy, proszę państwa, jedną część odnalezioną. No i teraz już wsiadamy do Helki, gdzie czeka właśnie mój kolega strażnik i Kelder, bo nagrywamy też filmik ze Squid Game.
Mam czarny ekran.
No tak, no bo ty będziesz szukał, ty nas zabijesz zaraz od razu.
Za 30 sekund. Jak on nie wie, no kurwa widzisz to.
Tutaj jesteś, tu za tobą jesteśmy. Wróć się, on jest głupi. O.
O, zabił mnie. Jego zabij, jeszcze jego. On tutaj też jest.
Dobra, dobra, dobra.
Szósty dzień. No i oczywiście mamy kolejne 3 zadanka do zrobienia. I robimy teraz ocieplenie, zostało anulowane. Później ciepłe miejsce, koniec z emocjami i za to mamy razem expa w dzisiejszym dniu 800, 1800 i 600 to jest 2400. 2400 expa z rana, czyli razem jesteśmy dzisiaj w stanie wyciągnąć, jeśli dobrze policzę, 7200, tak? Jest poziom przepustki ogólnie 78, więc dzisiaj wbiję to samymi tymi zadaniami. Dzisiaj z tych zadań zrobimy 10 300 expa, czyli tak naprawdę zabraknie nam do 79 jakieś 8000 prawie, no. Dobra, chodźcie tu małe wielki, chodźcie do papy. Nie, to źle brzmi, to źle brzmi, dobra, dobra, nieważne. Po prostu nie płaczcie, będzie git. Dobra, mam cię mały, gnojeczku. Ty już nie płaczesz, uspokój się. Szósty to jest chyba, szósty. I jeszcze jeden gdzieś jest gnój. Gdzie ten gnój się kitra? Dobra, jest, jest, w zaspie był. I odbieramy nagrodę i koniec, tak? To tyle było? Co? 8 elfów. Dobra, już nie wyzywam ich, bo się płaczą przez to. No i chłopa nie ma, no nie ma chłopa, no. Ci dam się, będziesz ukrywał. Się dziwi, że płaczesz? To już ostatni dzień nagrywek. Powinien być kolejny etap i ja go nie widzę. Ale jest siódmy dzień. Każdego dnia nieparzystego powinno pojawiać się nowe zadanie, czyli pierwszego dnia powinno pojawić się pierwsze, czyli pojawiło się przez 2 dni było. Trzeciego dnia było drugie, piątego dnia było trzecie i teraz siódmego dnia powinno być czwarte. I gdzie te czwarte jest, się pytam. Jest godzina aktualnie 11. Pojedziemy szybko na rynek, zrobimy zadanie z elfami i zadanie z odchodownikiem. Jest czwarte zadanie, coś się zjebało po prostu mi. Wychodzi na to. Czyli jest czwarte zadanie, słuchajcie. Jak ja mam tu dojechać w ogóle? Chyba że tędy. O, czy to się odbuguje nam, czy nie? I co? I Gucio. Aha. Okej, luzik. To patrzcie. Pach, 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 pach. Tutaj to nie wiem akurat, ale w sumie trafiłem. Tutaj tak, ciach, ciach, ciach. No i easy. To wszystko. Mhm. I teraz się naprawiło, tak, nagle? Aha. Nie naprawiło się. Jak ja mam to odebrać teraz?